Witajcie kochani, a ja sobie odpoczywam, chilloutuję z herbatką, z moją herbatką matcha, zobaczcie, tu mam. I sobie na moich, na moich ulubionych, na moich ulubionych ławeczkach siedzę. Nie, nie wiem, to jest taki kosz, w koszu sobie siedzę. Drugi kosz mam tam, z tamtej strony, widzicie, na takim koszu właśnie sobie siedzę, spijając herbatkę w centrum Bremen, w hotelu. W hotelu. Oh my god, ale jestem zmęczona. Słuchajcie, Bremen odwiozłam znajomych na lotnisko, a tam właśnie przebudowują y, drogę i jest jeden wielki galimatias, bo jak wiecie, to lotniska leżą na obrzeżach y, miast i tutaj tak samo Bremen. I tam po prostu, co tam się dzieje, słuchajcie, jechałam w zapełnionym, y, zapełnioną, w zapełnionym autobusie, no i masakra, masakra. A tutaj jest tak pięknie, można sobie pochilloutować, zobaczcie. Widok stąd nie jest zaimponujący, bo tu też jest taki budynek, który remontują. Będzie ładny, będzie ładny ten budyneczek. Co chciałam Wam powiedzieć, że w Bremen jest słonecznie, ale w ogóle wiecie co, jest zimno, w nocki są zimne, takie nawet do minus pięciu jest mróz, a w dzień jest piękne słoneczko, ale jest wiatr, jest dosyć zimno. Ja już to już jest godzina tak piętnasta, więc ja już powoli łapię swoje zmęczenie i tak potrzebuję tak z pół godzinki sobie posiedzieć i sama, bo do tej pory byłam w towarzystwie, sama i tak pochilloutować sobie. Pobyć, to jest muzyczka, fajne są te kosze w ogóle, zobaczcie. Wystrój tego jest bardzo ładny. Znacie już ten hotel, to jest ten hotel, w którym ja miałam szkolenie. Ja sobie teraz przychodzę, bo mają tu przepyszną kawkę, ale wzięłam sobie teraz matcha, bo ja dzisiaj już dwie kawy wypiłam, więc tak nie chcę się tą kawą opijać. Kaw- herbatkę mam taką. Pyszna. I co Wam jeszcze powiem? Że ludzie tutaj w ogóle teraz taką, z taką babeczką starszą jechałam, z Niemką, nie wiem, z osiemdziesiąt pięć lat, ale ona właśnie była po treningu, yy, gdzieś była na siłowni, słuchajcie. No i mówiła, że ona po prostu wymiata tam, nawet wśród młodych wymiata. Widać, że taka bardzo, bardzo taka sprawna kobieta, także ja też się biorę za sport. Już koniec z jedzeniem, koniec, wiecie, Z dogadzaniem sobie, jeśli chodzi o jedzenie. Tylko teraz herbatka matcha i sałatki i sport. I też właśnie pójdę sobie na parę takich ćwiczeń na siłowni, bo oni tam mają po prostu te y, przyrządy, które, y, które ćwiczą odpowiednią partię mięśnia. Oczywiście mój syn zna to bardzo dobrze. On ciągle, ciągle mnie upomina, żebym zaczęła dbać o swoje mięśnie, bo wiecie, dobrze, dobrze zbudowane mięśnie to jest naprawdę bardzo dużo. No, także ja się też przekonuję do tego nie tak, ja nie, nie mam zamiaru się odchudzać, tylko chodzi o to, że mam zamiar się y, jeszcze bardziej zdrowo odżywiać. Może to znaczy inaczej, wykluczyć pewne rzeczy, które zimą potrzebuję, żeby, no bo zimą jest zimno i wiadomo, że wtedy się i chleba więcej je, i takiego pieczywa, yy, ciasta, natomiast latem chcę w ogóle z tego zrezygnować, być tylko na owocach i warzywach. Tylko w ogóle zero pieczywa będę próbowała jeść i będę sobie właśnie te zupy robiła, tylko jeszcze ja potrzebuję coś takiego chrupkiego, więc będę chyba sobie te chrupkie pieczywo takie e, kupowała i nic więcej. No spróbuję, nie wiem jak to wyjdzie, ale no żadnego ciasta i wiecie, dla mnie urlop to nie jest y, to jak jestem z Volkerem, no to wiadomo, że idziemy do restauracji, wtedy tam się je, no bo on, on musi zjeść, on nie potrafi sobie nie dogadzać. Natomiast ja potrafię. Jak jestem sama, to słuchajcie, ja sobie tak zorganizuję wszystko. Jak mam, wiecie, jak jestem na przykład nad morzem, on nie lubi polskiego morza ze względu na to, że tam jest mnóstwo ludzi, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja sobie nad morzem też pobędę bez ludzi, zupełnie sama, żeby przemyśleć, co potrzebuje mój organizm i żeby po prostu go tak, o, wiecie, wyregulować, żeby to wszystko miało ręce i nogi. A ja potrzebuję do tego właśnie zupełnego takiego skupienia się na sobie. A najbardziej odpowiada mi Świnoujście, bo tam mogę pobyć chociaż troszkę sama. Także zobaczymy, jak w tym roku będzie, bo no jeszcze mnie parę wyjazdów do Warszawy czeka, bo tam mam też sprawy biznesowe, że tak powiem. Ale no to ta Warszawka jest troszeczkę, tam mam rodzinę i oni oczywiście mnie dokarmiają jak mogą. No więc nie jest, nie jest to łatwe, jak sami wiecie, nie jest to łatwe. A tymczasem jestem w Bremen, chilloutuję. Zobaczymy, czy YouTube mi tą muzyczkę przypuści. Chociaż jest taka, wiecie. Zobaczymy, dobra, zaraz Wam to puszczę, a ja sobie wypiję herbatkę. Ja Wam to puszczę, to nagranie, a Wy napiszcie mi, co się u Was dzieje, jak Wy dzisiaj ten dzień, yy, jak, jak Wy dzisiaj spędziliście dzień. No fajnie będzie, jak mi napiszecie o tym w komentarzach. Pamiętajcie, kciuki w górę, subskrybujcie, lajkujcie i koniecznie piszcie komentarze, żebym ja też o Was coś wiedziała. Ja nawet nie wiem, niektórych oczywiście wiem, bo mi już napisaliście, za co bardzo, ale to bardzo dziękuję. Ale w większości z Was tyle ludzi wchodzi, a ja nawet nie wiem, skąd Wy Y, mnie oglądacie. Napiszcie, jak chcecie. Fajnie byłoby, naprawdę byłoby mi bardzo miło, gdybyście napisali, skąd mnie oglądacie. Pozdrawiam.